כל חצי שעה. בישראל כל חצי שעה אומרים, tak?
אומרים?
אומרים בחדשות מה השעה.
מה אתם אומרים? מה יש? איזה משפט נכון? קשה, מה יש לך?
ברדיו בישראל יש חדשות של חצי שעה.
Kleiłam sobie gwiazdę Dawidową, to raz. Dwa, że zmieniłam też swoje imię i nazwisko. Nazywałam się wówczas Rivka Lieberman. A dlaczego? Dlatego, że moi dziadkowie, wiem, że tak się nazywali, a dziadek, kiedy byłam mała, mówił do mnie właśnie Rivka. Czy wtedy tak nie za bardzo wiedziałam, dlaczego do mnie tak mówi. No i po jakimś czasie właśnie tak, właściwie już trochę później, jak już dorosłam, to zdałam sobie sprawę, o co chodzi z tym imieniem, dlaczego to imię i z czym to się wiąże. No i tak mi zostało, tak mi się podobało mi się to imię. I kiedy dostałam się na studia, na archeologię na UKSW, zapisałam się do ich grona. A jak wiadomo, to jest uniwersytet katolicki, przynajmniej z nazwy. Więc kiedy przyszłam na studia już na pierwszego dnia, mimo że ja tych ludzi jeszcze nie znałam, no to oni wszyscy znali mnie, ponieważ to było dla nich wielkie wydarzenie, że Żydówka, że będzie studiować na katolickim uniwersytecie i że razem z nimi będzie studiować, podczas gdy tam no, jest dużo takich ugrupowań ludzi, którzy, nie wiem, uczestniczą do Antifa, coś takiego, jakieś takie nazistowskie. Ja nie mówię, że to tylko jest zupełnie przeciwko Żydom, no ale no jest.
I to był jeden z twoich powodów do tego, że zmieniłaś w ogóle
Uczelnia, tak. Nie mówię, że główny, ale jeden z powodów. A jeżeli masz na uczelni powiedzmy 50 osób, a tam jest tak mało i wiesz, że tak naprawdę może z jedną, z dwiema osobami możesz szczerze porozmawiać, one nie wyśmieją cię i nie będą miały jakichś docinków i że możesz normalnie z nimi gdzieś wyjść i tak dalej i spędzać miło czas i nie krępować się przy nich i opowiadać na przykład o swoich właśnie doznaniach, o odczuciach i tak dalej, opowiadać jakieś swoje fascynacje. No to to jest przykre, no bo w końcu mam wielu znajomych na uczelni, tak? To jest raz. A dwa, że no chciałabym też z nimi właśnie móc wyjść gdzieś na imprezę, wyjść gdzieś z nimi, porozmawiać, posiedzieć, spędzać miło czas, a raczej tak nigdy nie było, no bo to było tak, że ja musiałam albo się nie odzywać, albo siedzieć gdzieś z boku, no albo po prostu wysłuchiwać tego, że jakiś pójdzie na pewno jakiś komentarz lub przynajmniej żart o Auschwitz, który po prostu nienawidzę i myślę, że nawet gdybym nie czuła tego, to po prostu tego są pewne żarty, których no nie uznaję.
Z dobrymi stosunkami polsko-żydowskimi sprawa nie jest taka prosta. Z jednej strony one są już od szeregu lat, bo to jeszcze od prezydentury prezydenta Kwaśniewskiego, bardzo dobre na poziomach rządowych. Świetne. I każdy prezydent konsekwentnie to ciągnął i wychodziło to zawsze bardzo fajnie. Czy antysemityzm, czy w Polsce jest powszechny antysemityzm? Myślę, że nie. Natomiast jest dosyć powszechna, dosyć rozległa i dosyć płytka niechęć do Żydów. No i istnieje kolejne zjawisko, które ostatnio, w ciągu ostatnich powiedzmy 2-3 lat zaczęło się bardzo gwałtownie nasilać. No to jest antyizraelskość, jeżeli można tak powiedzieć. I bardzo często jest to zabieg stosowany często przez różnego rodzaju grupy lewackie, paradoksalnie prawicowe znacznie, znacznie mniej. Ta antyizraelskość jest powiązana z antyżydowskością. Robi się z tego mniej więcej wspólny mianownik.
Ja te warsztaty antydyskryminacyjne zaczynam od tego, że zdejmuję z głowy jarmułkę i daję do przymierzenia uczniom. I to jest taki sygnał, że po pierwsze ta jarmułka nie gryzie, żeby się zetknęli z takim materialnym dowodem istnienia Żydów, ponieważ oni zwykle nigdy nie mieli, nie mają i nie będą mieli do czynienia z Polakiem żydowskiego pochodzenia, czy też Żydem polskim. I chcę im pokazać, że to jest po prostu taki obyczaj, że młodzież żywiołowo na to reaguje, ale w różny sposób.
Na przykład na Pradze w szkołach zetknąłem się z fobią, autentyczną fobią. Nie chcieli przymierzyć tej jarmułki.
Media znakomicie rozbudzają te nastroje, no to ja uważam, że to jest śliczny przykład takiego budzania, że to są współczesne i tego jest więcej. A fora internetowe to już jest zupełnie inna bajka, dlatego że jeżeli by na przykład oprzeć się wyłącznie na wypowiedziach z forów internetowych, to by trzeba było dojść do wniosku, że to jest drugi Iran.
Moim zdaniem nadzieja jest w tych następnych pokoleniach, które nie przeżyły wojny. A z Izraelem myślę, że to też będzie trochę długo trwało, dopóki te ich wycieczki izraelskie będą do Polski tylko do Oświęcimia, gdzie oni czasami nawet nie zwiedzają Warszawy, tylko wiozą ich do Oświęcimia na Marsz Żywych. No i cóż ta młodzież widzi? Oni widzą tylko to, że to jest to miejsce, gdzie mordowano ich przodków. Więc oni dają swoje jakieś niechęć dla nas, w związku z czym Polacy się buntują też przeciwko tym. I to jest takie kółko. My im, oni nam.